Tempo rozwoju współczesnego biznesu i liczba danych, które w tej chwili towarzyszą temu rozwojowi, wzrost informacji, która jest tak naprawdę krwioobiegiem współczesności, to z jednej strony przekleństwo, z drugiej strony błogosławieństwo. W tym wszystkim pozostają cały czas trzy niezmienne wyzwania, jakie I T musi, którym I T musi sprostać. Pierwsze to oczywiście taniej, drugie szybciej i trzecie w sposób nieprzerwany. Jakie są główne w tej chwili wyzwania, którym stawiają czoła administratorzy i działy I T w zakresie przechowywania danych?
Główny, e, główne zagadnienie, jakie występuje w biznesie, które obserwujemy wszędzie, to bardzo szybki przyrost danych. E, w związku z tym w dużych organizacjach, w średnich organizacjach obserwujemy silosowość tych danych, czyli mamy dane ustrukturyzowane i nieustrukturyzowane. E, to wymaga nowego podejścia. Dodatkowym wyzwaniem jest właśnie to legacy, o którym wspomniałem. Um, ważną rzeczą w tym wszystkim jest to, aby podejść zupełnie inaczej, czyli krótko mówiąc, wymyślić coś, co da nam jakąś przewagę.
No tak, nie żyjemy w tej chwili na pustyni, tak? Każdy z tych naszych klientów posiada swoje rozwiązania. Część tych systemów działa, nie wszystkie działają w sposób najbardziej e, oczekiwany przez tego klienta, nie wszystkie są zoptymalizowane. E, za tym wszystkim oczywiście też stoją wyzwania związane z ekonomią. E, co można robić w tej sytuacji, żeby przy wykorzystaniu istniejących już rozwiązań móc sprostać wyzwaniom współczesności?
Warto pomyśleć o konsolidacji, a w połączeniu z automatyzacją i tutaj w, te, w sukurs przychodzi nam cała automatyka naszego rozwiązania, naszego podejścia.
Czyli mamy propozycje zarówno dla biznesu, jak i dla ludzi, którzy zajmują się technologią na co dzień. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani obecnym podejściem Fujitsu do przedstawionych tematów, to
Zapraszamy na Fujitsu World Tour szóstego czerwca.